Witam, z tej strony Drops w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka i idziemy do Magu Wody. Trochę tam pooczyszczałem tereny z jaszczurów i poszedłem do jednej z jaskiń i spotkałem tam naszych starych przyjaciół pełzaczy. I przypomniałem sobie o jednej ważnej rzeczy. Na farmie Onara jest wilk. Pamiętacie, co on dla nas zrobił? Zbroję z płytek pancerza pełzacza. Niestety przypomniałem sobie dopiero o tym po tym, jak zabiłem te pełzacze, więc nie zdobędę już od nich płytek. Ale wkrótce tutaj, jak załatwię sobie sprawę z magami wody, to idę na, do czarnego trolla i tam właśnie jest jeden z myśliwych, który nauczy mnie pozyskiwać właśnie te płytki z pancerza peł-, pełzacza. Jednakże będę musiał się udać do Górniczej Doliny. Dlatego wyruszymy sobie do Górniczej Goli-, Doliny trochę wcześniej niż planowałem, ale to tylko tak sobie tam wejdę, żeby porozmawiać z takim jednym kolesiem, bo bez tego się nie obejdzie. I zdobędziemy tą zbroję. Ona jest naprawdę spoko. Zresztą pamiętacie ją na pewno, więc, więc wiecie, że ona jest dość mocna. Tutaj mamy szkielety goblinów i jednak dam z nimi sobie radę, tylko pojedynczo, pojedynczo. I jest ich tu czterech, są cztery te gobliny. Dlatego, nie no, z dwoma bym sobie jeszcze dał radę, ale większa liczba to już, już nie bardzo. Dlatego chcę ich wyciągać pojedynczo. Jak widzicie, strasznie dużo obrażeń zadają. Ale daję radę, dajemy radę. Dobra, idzie kolejny. Pojedynczo dam radę, bo już, y, byłem sobie później w takim lesie i właśnie... O, poziom, super. To w sam raz, bo będę potrzebował się wyszkolić. Właśnie w tych, w tych płytkach pełzaczy. No nie. Klepiesz, pięknie. No. Pięknie. Tutaj z tych szkieletów goblinów mamy złoto i kości. No, kości goblinów są. Y, u, nie wiedziałem, że mogę mieć kamerę z pierwszej osoby pod F. To mi się wcisło przez przypadek. Y, zabierajmy te kości, bo może tam kiedyś się przydadzą do jakichś rytuałów albo do czegoś. Nie, właśnie nie jestem pewny, ale chyba Sagita swego czasu chciała kości, tylko nie wiem, czy goblinów, czy zwykłe. A i znowu mi się to F wcisło, nie wiem, ten... Ale właśnie, jeszcze nie zabrałem mięska ze szczurów. Dobra.
Nic tu nie ma.
Jak nie ma, jak jest.
Niczego tu nie znajdę.
Znajdziesz. No. Mówiłem, że znajdzie. Y, tam jeszcze widzieliśmy koło tych szczurów były te. Mm, tak jakby zniszczone. O, właśnie tutaj mamy zniszczonego tego strażnika. Pamiętacie go może z cutscenki. U, nie wiedziałem, że ma kamienną tabliczkę. Miałem go nie przeszukiwać, bo one, oni przeważnie mają samą starą monetę i nic więcej, ale skoro ma, miał tam kamienną tabliczkę, to muszę zwracać na nich większą uwagę. Dobra, tu już raczej nie, nie, nie czekałem na żadne niebezpieczeństwa. Głównie się bałem o te szkielety goblinów. Zresztą pamiętacie, jak oglądaliście końcówkę poprzedniego odcinka, że, że tutaj właśnie myślałem, że sobie z nimi nie dam rady, a jak widzimy, dałem sobie nawet nieźle radę.
Mm, dobra, tam się nie przedostanę. Tutaj raczej nic już nie ma. A jak będzie, to kiedyś tu jeszcze przyjdę, a pewnie napiszcie w komentarzu jeszcze, więc, więc nie ma problemu. No i wbijamy, już tam widzimy pierwszego maga wody. Coś tam patrzy się na ścianę i, i czegoś szuka. Siemano.
Zwariowałeś! Odejdź stąd! Krypty są zbyt niebezpieczne dla niedzielnych poszukiwaczy przygód. Ale czy my się aby nie znamy? Oczywiście. Ty sukinsynu!
Oj, oj, oj.
Nie myśl, że zapomnieliśmy, jak zdradziłeś nas w nowym obozie.
Myślę, że zapomnieliście. Aj. No, mamy tu taką re- retrospekcję, czemu oni tutaj właśnie tak nas nie lubią. Aj, aj, aj. No my tu nic nie robimy przecież. <laughs> Jeszcze ten uśmiech, taki szyderczy.
Ściągnąłeś całą energię magiczną z naszych złóż rudy i po prostu zniknąłeś. Dlaczego to zrobiłeś?
Oj, dobrze, że już ochłonęli, bo tak to by było z nami kiepsko.
Musiałem. Bez tej energii nie zdołałbym pokonać śniącego.
O czym ty mówisz? Śniący? Pokonać? Wiesz, co uczyniłeś? Wprowadziłeś taki chaos w strukturze magii, że będzie to słychać aż w Khorinis.
Aj tam, aj tam.
Podziękuj swoim gwiazdom za to, że bariera przestała istnieć.
Dlaczego w takim razie narzekasz? Wszystko poszło dobrze.
Milcz! Czego chcesz, u licha?
A już trochę się oswoił chyba z tą myślą. No ale wszystko poszło dobrze. Mieliśmy koksiarski mieczyk, zniszczyliśmy barierę, pokonaliśmy śniącego, ale oni nic o tym nie wiedzą, no bo oni byli tylko kamienie ogniskujące i Xardas, znajdź Xardasa. A dobra, przybyłem tu z Laresem.
Przybyłem tu z Laresem.
Z Laresem? Naprawdę? A gdzie on jest?
Zostawił mnie i wrócił do miasta.
Co? Przysłał cię tutaj samego? O co mu chodzi?
Przy, mam twój ornament.
Przynoszę twój ornament.
Zadowolony?
Jak to? Kto ci to dał? Nie dostałeś go chyba od Laresa.
Spokojnie, przyniosłem go dla ciebie. Jesteś zainteresowany?
Pewnie, ale martwi mnie, że maczasz w tym palce.
Dlaczego tak się przejmujesz tą starą historią? Pracowałem dla ciebie ostatnim razem. Przecież mogłeś wtedy na mnie liczyć.
I co z tego miałem? Nie myśl, że ci ufam.
Chyba nie masz wyboru.
E, dobra, powiedzmy mu, że chcemy wstąpić do wodnego kręgu, ale będzie zadowolony. Taki, takiego surprise'a mu tu zrobimy.
Chcę wstąpić do wodnego kręgu.
Co? Skąd się o tym dowiedziałeś? Kto?
Nie, kawalorno.
Lares. Zabiję go. Złamał nasze zasady. Nikt nie może mówić o wodnym kręgu. Brakuje mi słów. Mogę ci zaufać tylko wtedy, kiedy będę miał na ciebie oko.
Watras powiedział mi o pierścieniu.
Co? Watras? Świetnie. Ze wszystkich magów wody spotkałeś jedynego, który ciebie nie znał. Słuchaj uważnie. Nie rób głupot.
Będę uważać.
Spoko. Dobra, pogadajmy z nim sobie trochę, bo niech nam rozjaśni tutaj sytuację, co oni tu w ogóle robią. Mieszkają sobie w tych piramidach, czy co? Ale co z ornamentem?
Dlaczego ten ornament jest taki ważny?
To klucz do portalu. Nie powiem ci o tym nic więcej.
No to pa-, wal się.
Co tu robisz?
W tych salach kryją się dawne tajemnice. Niesamowite tajemnice. Te inskrypcje i freski wskazują na bardzo starą cywilizację. Wszystko, co widzisz, napisano w nieznanym języku. Próbujemy zrozumieć ten język.
Aha.
Ponieważ nie sądzę, żeby udało ci się odciągnąć innych magów od pracy, możesz zanieść jednemu z nich wiadomość ode mnie. Powiedz Riordianowi, że chcę z nim poprzebywa w...
Okej, no to i tak nam w sumie idziemy, no bo musimy sobie, musimy o sobie dać znać pozostałym magom. Okej, tutaj sobie kolejny patrzę na ścianę. W ogóle są zafascynowani, zafascynowani tymi ścianami, także ho, ho, a ja tu nic nie widzę. O, jest Riordian.
Hej, ty!
To jest ten chyba od alchemii, nie?
Co robisz?
Badam kulturę tego starożytnego ludu. Z inskrypcji wiemy, że żyli tu bardzo dawno temu. Nie wiem dokładnie, kiedy powstała ta budowla, ale ich cywilizacja była bardzo rozwinięta. Zbudowali miasto po drugiej stronie gór oraz świątynię Adanosa.
Aha. Ym, ta, ta, ta.
Zaginione miasto.
Tak, do tej pory myśleliśmy, że znamy całą wyspę. Sądziliśmy, że całą jej północno-wschodnią część zajmuje ogromny masyw górski. Ale myliliśmy się. Za górami leży dolina. Znajdowało się tam miasto prastarej cywilizacji. Chętnie bym zobaczył budynki tego miasta, ale pewnie rozpadły się w pył wieki temu.
Dobra, na ile lat oceniasz?
Na ile?
Nie potrafię powiedzieć.
No, spoko.
Satu.
Czyżby posunął się naprzód ze swym dochodzeniem? Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, znajdziesz go.
Spoko. No to idziemy do dalszych magów. Ci niech tam podyskutują, a my tutaj pozbieramy questy dla pozostałych magów. Może mają coś ciekawego, bo tutaj jeden, ten, co Kronos właśnie, on tu będzie handlarzem takim jakby. Tutaj mamy jakąś arenę, czy nie wiem co, ale jest tabliczka. Stara kamienna, więc oddamy ją Watrasowi. Ale najpierw rozwiążę... O, portal prawie jak u śniącego. Dun, du, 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 dum, ale jednak jest zamknięty, taka zmyłka.
Można wierzyć we wszystko.
O, macie kamienne? Nie? Nie, monety tylko.
Słyszałem coś innego.
No to gadamy z każdym. Cześć.
Jak tam?
Te krypty stanowią dla mnie całkowitą tajemnicę. Bez trudu odkop... Ludzie byli tak zajęci swymi codziennymi... Nie mam na to...
Aha. O, masz zadanie jakieś?
Jakie masz zadanie?
Próbuję ustalić, dokąd może prowadzić ten okrągły portal. Pomagam też Nefariusowi w poszukiwaniu zaginionego ornamentu. To pewne, że portal prowadzi do innej części wyspy, tej, której jeszcze nie znamy. Nie pamiętam, żebym kiedykolwiek o niej czytał lub słyszał.
Mhm, to lipa. Yy, o magii nas nie nauczy, bo musielibyśmy być magiem. Tu to, tu to. O, może to.
Naprawdę?
Pewnie. Oczywiście muszę przyznać, że... Ale najpierw musimy poznać...
No, bo się ziemia ciągle trzęsie. Coś o trzęsieniach wiesz?
Co wiesz o trzęsieniu?
Wywołuje je coś znajdującego się pod... Prawdopodobnie nagłe przebudzenie, ale to nie leży w moich kompetencjach.
Aha, spoko. Yy, co spodziewasz się znaleźć?
Co sp...
Nie jestem... Wydaje mi się, że będzie tam budynek pod... Resztę zobaczy.
Aha, spoko. Mogę się dostać szybciej do miasta?
Jak można stąd najszybciej dojść do miasta?
Po prostu wróć tą samą drogą, którą przyszedłeś.
A nie, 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 nie.
Albo mógłbyś... Nie, to byłoby zbyt niebezpieczne.
No co ty?
Wyduś to z siebie.
No dobrze. Budowniczowie tych sal mieli własną metodę podróżowania. Z tego, co udało się ustalić, znali sztukę teleportacji.
Co w tym takiego wyjątkowego?
W Khorinis znaleźliśmy kamienie teleportacyjne. Wygląda na to, że kamień teleportacyjny ukryty w tych salach przenosi prosto do portu. Jednak nikomu z nas nie starczyło odwagi, żeby do nich wejść.
Nie ma problemu, ja wbijam, bo już te... przenosiliśmy się, wiecie, tam był ten jeden portal, co nas przenosił koło karczmy. I tu właśnie mamy trzeci i ostatni. Yy, gdzie jest ten kamień?
Gdzie jest ka-
W komnacie ze zbiornikiem...
Dawaj klucz i idziemy.
Daj mi klucz.
Naprawdę?
Nie gadaj ty.
Skoro nalega.
Dzięki. I to w sumie zakończy nam tutaj zadanie yy, kamienie teleportacyjne, ale my tu jeszcze idziemy do czarnego trolla, więc nie skorzystamy z tego teraz, tylko troszkę później. Mm, teraz tak, yy, Myksir, Myksir, ale gdzie jest Kronos? Kronos jeszcze gdzieś tu powinien krążyć. Bo jeszcze Kronos gadał, no właśnie, Kronosa mamy tutaj. Pogadajmy z nim sobie.
Hej, ty!
Mogę ci...
To ty? Nie myślałem, że jeszcze cię kiedyś zobaczę. Masz dużo odwagi, pokazując się tu. Swego czasu chcieliśmy obedrzeć cię ze skóry.
No i tam.
Masz szczęście, że minęło już parę tygodni i wszyscy się trochę uspokoili.
No, co robisz?
Co robisz?
Moim zadaniem jest dowiedzieć się więcej na temat strażników świąt. Mają kamienne ciała. W jednej chwili stoją w całkowitym bezro... Nie udało mi się jeszcze ustalić, jaka energia ich napędza. Ale jedno jest...
Aha. No, ci mnie strażnicy nie interesują. Sprzęt.
Możesz...
Czemu nie? Powie...
No, co my tu mamy? O, znowu się coś trzęsie. Ogniste strzały, lodowa lansa, błyskawica, wir, tworzenie szkieletu goblina, fajny czar. Pewnie sami sobie potworzyli te gobliny. No, nic ciekawego. Liczyłem na coś lepszego. No, ale nic. Idziemy. Idziemy dalej. Yy, teraz tak, tu zostało nam jeszcze dwóch magów do obczajenia. Meksir. On nas będzie uczył właśnie języków budowniczych.
Hej, ty!
Masz dużo odwagi, pokazując się tu.
No i no.
Co tu robisz?
Uczę się języka budowniczych. Język jest kluczem do wiedzy tego starożytnego ludu. Każdy z nas musi się go nauczyć. Inaczej ta ekspedycja dobiegnie końca, zanim się zacznie. Budowniczowie używali kamiennych tabliczek do przekazywania swojej wiedzy. Niestety, wiele z nich zniszczono lub skradziono dawno temu.
Mhm. Co zapisano?
Co zapisano na...
Zawierają w sobie całą wiedzę starożytnych. Niektórzy z nich za pomocą zaklęć zwiększali swą znajomość magii i walki. Dla kogoś, kto potrafi odczytać tablicę, to prawdziwy skarb.
No, wiemy, wiemy. Nauczysz mnie?
Możesz...
Czemu nie?
No i tutaj możemy się...
Nau...
Zacznij teksty pię...
Ble, ble, ble. Chodzi o to, że są teksty wieśniaków, potem są wojowników i kapłanów na końcu. No i w sumie moglibyśmy się nauczyć już języka wieśniaków. Moglibyśmy, no w sumie moglibyśmy, ale na to będzie dużo czasu, no bo na razie sobie to podaruję, no bo jeszcze dużo czasu, jeszcze muszę tam wejść do tego, za ten portal i tam jeszcze będzie dużo roboty z tym, więc wtedy sobie zdążę elegancko poekspić i z tym zrobić. Więc nie ma co się śpieszyć z tą nauką. Wolę sobie podkoksić jeszcze broń jednoręczną. Nefarius. O.
Przyniosłem ze sobą fragment ornamentu.
Naprawdę? To wspaniale!
Wiesz, gdzie mogą być pozostałe części?
Według inskrypcji ornament podzielono na cztery kawałki. Wygląda na to, że wciąż mogą być gdzieś na wyspie. Z pomocą Merdariona przetłumaczyłem niektóre inskrypcje. Zawierają wskazówki co do miejsca ukrycia fragmentów. Masz, zaznaczyłem niektóre miejsca na tej mapie. Rozejrzyj się po okolicy. Zwracaj uwagę na stare budowle.
Możliwe, że już całkiem się rozsypały i trudno będzie je rozpoznać. Mogą wyglądać rozmaicie, jak wielki, nieregularny głaz, kamienny krąg, mauzoleum albo coś w tym stylu. Ale po co ci to w ogóle mówię? Na pewno je znajdziesz. Powodzenia.
Nie, ten już od razu na mufa. <laughs>
Dla...
Ten, kto to zrobił i mnie nie...
Aha. Ble, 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 ble. Co słychać?
Co?
Co ty tu robisz? Co za niespodzianka. Myślałem, że cię zabili.
A i tam.
Prawie.
Jest straszne zamieszanie z twojego powodu, wiesz? Ledwo rozpoznałem Saturasa, taki był zły.
No tam.
A co z portalem?
Stare dzieje, wszyscy mi wypominają.
Sądzimy, że prowadzi do zaginionej doliny, w której... Ale skała za portalem to ogromny, lity kamień. Nie ma żadnych znaków zaklęć teleportacyjnych. Tajemnicza sprawa.
Wiesz?
Jeden z zaginionych ornamentów wydaje się swego rodzaju kluczem. Będziemy go potrzebować, jeśli chcemy dokonać jakichś postępów. Musi pasować do wgłębienia w kształcie pierścienia obok portalu.
No to ja już wszystko wiem, jakie jest tu, jakie jest tu moje zadanie. Dobra, pochwalmy się tutaj Saturasowi, jacy nas już wszyscy lubią i wszyscy mają dla nas zadania. Normalnie wszystko we wszystkim i, i super. Z tego kamienia teleportacyjnego skorzystam sobie, ale jak będę już wracał od czarnego trolla, więc póki co wychodzimy na zewnątrz. Tutaj właśnie... Właśnie u tego myśliwego przy czarnym trollu nauczymy się pozyskiwać te płytki z pancerza pełzacza i to kosztuje trzy punkty, trzy punkty nauki, dlatego dobrze, że wbiłem sobie tutaj poziom. Strasznie dużo potrzeba teraz na dwunasty, więc ciężko będzie wbić kolejny. No ale jakoś spróbujemy sobie dać radę. Saturas.
Hej, ty!
Ogarnąłeś coś? O, to pochwalmy się mu tutaj w ogóle wszystko, co z tymi?
A co z...
To tajemnica. Gdzieś za tymi górami najwyraźniej ktoś ze wszystkich sił próbuje rozproszyć jakieś potężne zaklęcie. Obawiam się, że niedługo trzęsienia ziemi będą odczuwalne na całej wyspie.
To lipa, ale questa mam.
Mam znaleźć zaginione części ornamentu dla Nefariusa.
Co? Niemożliwe. Też się w to wplątałeś?
Nie obawiaj się, znajdę je i przyniosę tutaj.
A, wiesz przynajmniej, gdzie masz szukać?
Nefarius dał mi mapę.
Pokaż mi ją. Hmm, w wielkim lesie jest bardzo niebezpiecznie. Nie powinieneś iść tam sam. Poszukaj w Khorinis kogoś, kto będzie ci towarzyszyć. Nie chcę, żeby pożarły cię potwory, a razem z tobą ornament. Oddaję ci twoją mapę.
No z jakimś tutaj, z takim tym to wypowiedział, tonem. No dobra, no to na tym byśmy skończyli ten odcinek. Nasi starzy przyjaciele, przyjaciele nas poznali. Nawet, nawet to jakoś przeszli w miarę dobrze. Widać, uspokoili się przez ten miesiąc, co mieli ze mną spokój. Yy, a my tutaj wyruszamy do czarnego trolla. I to już zobaczycie w kolejnym odcinku, tak więc do usłyszenia i na razie.